Oh yeah, witajcie w kolejnym odcinku z naszej serii Lego Star Wars Complete Saga. Piąty odcinek Lego Star Wars. Jest, jest. Jeszcze raz, jest. Ruszamy. Piąty odcinek. Wow, <laughs> daleko. The Empire Strikes Back. Czyli chyba złe siły powracają, czy jakoś tak? Nie jestem pewny. Widać nas bałwanek, bo to będzie bardziej na... To będą misje bardziej na planecie na Hoth. Zły. I tak. Pierwszy rozdział, czyli bitwa na Hoth. No tak jak mówiłem. No i widać, że tam są jakby takie iglo. Episode 5. The Empire Strikes Back. Chapter 1. Hoth Battle. Tylko poprawię kamerę i press Enter. Poproszę. O, kurczę, znowu źle ustawiłem. Kilka. O, dobra. A co to jest? <laughs> Planeta Hoth. Jupi. <laughs> Yeti. Yeti w stylu Lego. Biedny Luke Skywalker. Miecz Jedi. Nie. Ja. Nie. <laughs> O, biedna Luke. O, Han Solo na 6 przybył mu na pomoc. O. A. Źli. O. Lord Vader. Hm. A, lądują te pokraki. O, o. O, musiki. What the? Szybko! O, fajna spluwa. Nie! Tylko mąsiki pewnie zostało. O, Luke Skywalker. Juhu!
O, no to będzie minifit. Ale nie, nie bawmy się w to. Chociaż będę ich tylko przewracał, bo się później nie podnoszą chyba. Chyba. Mam nadzieję, że nie, bo no po prostu, o nie, nie znoszę. Tylko nie to, tylko nie to. Nie, no zostawcie moją, o, małe już. Nie, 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 zostawcie to. Mój materiał. Ech. Jakoś się dociągnąć nie możemy. O ja! A naciskają? O nie. Jeszcze raz tak strzelają. O, dobra, robimy tego dużego. Ej, zostaw to. O, mamy jedno serduszko, jedno serduszko, jedno serduszko. A mi skacze dziwnie ekran, więc zaraz wariuję. Wow! Le parkour! <laughs> Pierwszy człowiek, który tak skoczył. Kto by tak zrobił? Na pewno nikt z was, bo ja jestem hardcorem. Ale dziwny Bóg. No, nie, nie, nie! Yes! Dobra, zniszczyliśmy tego. Dobra, bo już myślałem, że się nie chce zniszczyć. A teraz ciebie, panie Niedojda. No tak, do ciebie mówię właśnie, którego właśnie okrążam. Zaraz będziesz leżał. Taku. Szybko, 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 szybko. I dostałeś. I kolejne bomby trzeba zabrać. To jest niesprawiedliwe. Dobra, spokojnie. A jednak się podnieśli, widzicie? Trzeba ich położyć i zabić. Albo od razu zabić. Jak to woli. A to mnie właśnie wypadły pieniążki i pozbierałem je. O, to jest jeszcze. Aha, czyli muszę polecieć tam, a ich jest tam dużo. O, come on, panowie. Turmosy mi nie przeszkodzą. Jestem słynnym Luke'em Skywalkerem. O nie, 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 nie. A przecież tak sobie radziłem dobrze zawsze w tym. Nie, dobra, jeszcze raz. O nie. Oddaj tą bombę. Lecę, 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 lecę. Nie, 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 nie. Dobra, dobra, powoli, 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 powoli. I... Ja cię no. Nie, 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 nie. Niebieska, niebieska, niebieska. Nie. O shit.
Pocieszę się minikitem. Nie ma tu? No, no co za... Dobra, idę. O, teraz trzeba ich pozabijać. Tych, którzy mnie tak zdenerwowali. No to zaczynamy. Najpierw zacznijmy od zebrania minikitów. Dobra, jeden nam wystarczy. Później jak coś rozwalimy przez przypadek, no to zbierzemy. Przydałby się power up, bo to jest bardzo dużo walki. A power up daje, jak wiecie, mniej śmiertelność. Więc byłoby bardzo super, gdyby się takie coś znalazło teraz. O! I kolejny minikit. Wy tam weźcie, gdzie są te małe? O! Aż tyle was. O, kolejny mały. Dobra. O, i trzy statki jakby ruszały na wojnę. I jeden się właśnie rozpadł, czyli ja. Nie, niebieska, niebieska. Współpracuj, moneto. Dobra. Ty jesteś już... Jeszcze nam jeden został tylko. Jutro już sobota. Juhu, w końcu przerwa od wody. O, jesteś. Później będzie ciągłego wstawania rano i w ogóle wszystkiego. Chociaż wiem, że jak będę chodził do pracy, no to będzie jeszcze wcześniejsze wstawanie, ale dobra. Znowu muszę przesunąć kamerę. Okej. Porad mi zniknął chyba stąd. Shit. A teraz jakiś mam? A ty. Was mam zrobić. Też właśnie... Możliwe, że jednak nie będę miał tego mikrofonu na tą gwiazdkę, ale nie poddam się. GTA nie będę nagrywał nie będę nagrywał tą komórką. Nie wiem, coś sobie będę musiał załatwić, ale o wiele lepszego. Bo naprawdę. Nie będziesz już wtedy denerwował. Ja też się ten i... Ale malutkie ludzi. Juhu. O, jest kolejny. O, kolejny. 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 O, jeden mam serduszko. O, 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 o. Będzie też możliwe, że będę nagrywał logo Batman, ale na razie to jeszcze też nie wiadomo. Dużo rzeczy już nie wiadomo, muszę przyznać. Ej no. Użycz mi serduszko. O, o. O, o, dobra.
Szacunek, szacunek ludzi ulicy. O, o. Wik. No i proszę bardzo. Teraz nadszedł czas na dwa duże T, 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 T. A wy to tam nic. Lepiej zawsze zniszczyć tego największego, bo wszyscy inni przylatują zawsze tutaj. Bo to się akurat najbardziej dzieje akcja. My to możemy lecieć obok, znaczy możemy sobie lecieć, tak? A oni sobie będą przylatywać, a my będziemy ich po prostu niszczyć. Dobra. Kurde. Nie, nie, nie. O matka. Szybko, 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 szybko. Już tej monetki nie uratuję pewno. Nie! Uratowałem, ale bomba nie doleciała. Nie, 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 nie. On się chyba już podniósł. Holy shit. Dobra, to ja przerywam i skończę, jak tego gościa pokonam. Zaraz wracam. Dobra, przed chwilą ten gosek dostał prosto bombą w tyłek, a teraz to się zająć drugim. Nic się tak nie robiło. Gdzie jest ten drugi? A. Byłeś obok niego, a ja cię szukałem po całej planszy. O, dobra. Okej. Szybko, szybko, szybko. Nie, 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 bombo, tak my się nie będziemy bawić. Lecisz tutaj. Okej. Hiena dostała. Aha, jesteśmy niepokonani. Tak. Jesteśmy niepokonani, a mamy jedno serduszko. Jak to się dzieje? O, teraz wszyscy w grupach. No, ale na szczęście ich się szybko zniszczy. Tutaj akurat wolę Bika sobie zostawić na koniec. <laughs> Na serio. Ale Bik sobie poniszczę. Bo później nie będą przeszkadzać. A no. On Skype mi przed chwilą wyskoczył. Nie, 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 nie. O nie. Oddajcie moją monetę. Teraz się wściekłem. Nie, to już nie ma monetek. Nie ma nic do zdobycia. Za moją monetę się teraz zdenerwowałem. To został nam Big, nikt nam nie przeszkadza. Trzeba wszystko ładnie, spokojnie.
Widzicie, nikogo nie ma, normalnie w końcu spokój, tylko nasi sobie latają, a nasi nam nie przeszkadzają. Znaczy, no, upadłeś. Upadłeś, powstań, bombą dostaniesz w łeb. No i dostał. Tak. A, w końcu. Juhu. Nie! U, nieźle. Luke, Luke, Luke. Luke przeżyje. O, ale tamten niestety już biedak. I koniec, po statku. <laughs> Już nie chodzi. Juhu. Nie Jedi kontra to coś. No. A. O, w końcu. Czy mu się kręciło w głowie, czy mi się tak tylko wydawało? Tylko gwiazdki widział. I dostajemy Snow Speeder. Kolejny pojazd. Prawdziwy Jedi 25%. Wiadomo. Więcej nie uzyskaliśmy. Więc tyle tylko brakuje. O. Musimy szybko to zdobyć. Minikit. Tylko dwa. No tam, tylko nogi. I stopy. 29 ze 160. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka i na razie.